Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Oczywiście ja znowu mam zatkane zatoki, zatkany nos. Dziwnie trochę słyszę, bo mam też zatkane uszy, więc mam nadzieję, że w miarę dobrze mnie słychać, ale stwierdziłam, że jak zacznę nagrywać vloga, to może lepiej się poczuję i będzie ten dzień jakoś lepiej wyglądał. Załapałam właśnie jakiś katar, oczywiście on nie chce mi standardowo, tak jak zawsze, nie chce mi po prostu jakby spłynąć, tylko gdzieś tam pozatykane mam zatoki, ale walczę z tym i ogólnie nie czuję się jakoś źle, tylko po prostu tak, nie wiem, jakaś taka przytłumiona troszeczkę jestem. Do tego też Alanek załapał jakiś katar i ostatnie dni no są takie dosyć ciężkie, cały czas mi się budzi, no cały czas chcę być też na rękach, jest taki marudny i no trochę mi ciężko było tutaj zacząć nagrywać, w ogóle wszystko jest mi ciężko ostatnio ogarnąć. Mamy czwartek, nie nagrywałam już jakiś chyba tydzień, ponad tydzień, bo w sobotę mieliśmy chrzest Alanka i jakoś właśnie zaraz w niedzielę najpierw mnie coś takiego jakoś zaczęło, nie wiem, jakby gdzieś w kościach łamać, jak to tak się mówi. I potem w poniedziałek ja byłam już taka trochę zasmarkana i Alanek właśnie też, dlatego walczymy w zasadzie już czwarty dzień z tym. No ogólnie ja tak no nie zwracam nawet na siebie uwagi za bardzo, więc wydaje mi się, że jak się tak ogarnę, rozruszam, to czuję się dobrze, no tylko Alanek jest taki biedny, szkoda mi go, no ale mam nadzieję, że już będzie lepiej, bo ogólnie nie ma jakiegoś takiego mocnego kataru, nie dusi go jakoś tak bardzo. W nocy nawet całkiem dobrze śpi, ale jakoś tak, nie wiem, jest marudny. Może to, nie wiem, coś innego, może po prostu ma też taki czas i jest teraz jakoś taki bardziej wymagający. Może to nie tylko ten katar, no nie wiem. W każdym razie damy radę, ogarniemy wszystko. To znaczy, no w sumie ja, bo Wiktoria czy Alanek, no potrzebują tylko mojej uwagi. Oni mi w tym nie pomogą, ale będzie dobrze, także zapraszam Was do oglądania, do spędzenia tego dnia ze mną. Pewnie on będzie w domu, bo na razie jeszcze nie wychodzę. Obiecałam koleżance, że do niej wpadnę w tym tygodniu i no i właśnie. Mamy czwartek, jutro jest piątek, ale może jutro poczujemy się lepiej i jeszcze ją odwiedzę, bo jak obiecałam, to wypadałoby odwiedzić, także nie przedłużając już, zapraszam. Tydzień temu też zrobiłam paznokcie, to znaczy zrobiłam, byłam u dziewczyny, która robi paznokcie i zrobiłam sobie takie jasno-beżowe, jeden taki brokatowy, coś taki troszkę pod kolor brązu. Nie ogarnęłam już tego sama, tak jak Wam mówiłam już jakoś w poprzednim vlogu chyba. Ja sobie zawsze robiłam paznokcie sama, robiłam je chyba od 6 lat, nawet ponad, takie dobre 6,5, bo pamiętam, że to był jakoś luty, marzec, jak zaczęłam robić paznokcie, więc no takie porządne 6,5 lat. Walczyłam z nimi sama, nawet jak urodziła się Wiktoria, ale teraz przy dwójce, no nie, <laughs> nawet powiem Wam, na razie nie chce mi się tego robić, po prostu nawet nie mam chęci, dlatego skorzystałam, zrobiłam je u kogoś. W ogóle to była taka odskocznia, bo no trochę czasu tam spędziłam u tej dziewczyny I powiem Wam, że było mi dosyć dziwnie. Ciągle mi się wydawało, że zaraz Alanek zacznie płakać, albo nie wiem, Wiktoria mnie wołać, albo nie wiem, po prostu ciągle w głowie słyszałam dzieci. Na koniec, jak już dłużyło mi się troszkę, to miałam wrażenie, że zaraz Paweł stanie w drzwiach i powie, że Alanek jest głodny i muszę go nakarmić, ale powiem Wam, że wszystko super się kręciło beze mnie, bo dzieci były grzeczne, Alanek nawet nie był głodny, dopiero jak wróciłam, to go nakarmiłam, także super. Teraz w grudniu <laughs> na pewno też skorzystam jeszcze z tego, żeby zrobić te paznokcie u kogoś. No i tak, czuję się, jakbym odzyskała po prostu rękę. Bardzo nie lubię siebie bez zrobionych paznokci. To jedyna rzecz, którą w sumie robię, bo nie chodzę do kosmetyczki, nie chodzę do fryzjera, nic takiego innego nie robię. No tylko te paznokcie są takie jakby nieodłącznym takim elementem, który zawsze miałam. Także cieszę się bardzo. Super. Paweł mi ostatnio kupił takie kapcioszki. <laughs> Był ostatnio w Pepco i przy okazji wziął mi takie kapcie. Nie mam pojęcia, ile one kosztowały. Przyniósł je z metką, ale w sumie nie zwróciłam uwagi, nie wiem, ale ile takie kapcie? Z 20-25 zł. A zrobiło się jakoś tak świątecznie. Nie mam pojęcia, co to jest, czy to jest misiu? Chyba misiu. Chyba tak, ale w takim świątecznym sweterku z takimi tutaj pomponami, także no naprawdę są milusie, cieplusie. Kojarzy mi się właśnie już taki świąteczny czas, ale w zasadzie już za tydzień jest grudzień, więc ja pewnie ten cały grudzień będę już myślała o świętach, o jakichś ozdobach, o ubieraniu choinki i tak dalej. Jakieś prezenty też na pewno się znajdą pod tą choinką 6 grudnia, także super czas teraz przed nami. A tutaj zamieszkał sobie taki pan. Ostatnio z Pawłem przeglądaliśmy na Allegro właśnie takie skrzaty, takie figurki, <laughs> że to tak nazwę. I Paweł od razu zamówił właśnie takiego skrzata. Kilka dni później odebrał go z paczkomatu, przywiózł i ja byłam w szoku, bo myślałam, że tylko przeglądaliśmy, a on go od razu zamówił, ale jest bardzo ładny, no uroczy. Przypomina mi właśnie już taką magię świąt. Nie było już sensu go chować, także od razu tutaj sobie stanął. No teraz te dynie tutaj <laughs> mega nie pasują, będę musiała je schować. No, a skrzat zostanie. Jeszcze nic tutaj nie ustawiałam takiego świątecznego, myślę, że jeszcze troszkę z tym poczekam, ale no, już ten skrzat tutaj, skoro stoi, to już zostanie. Halo, bo coś chyba ostrość mi nie łapie, ale no tak, jest uroczy. A i on jest właśnie taki, że te nogi można mu zsunąć i jest wtedy taki malutki, a jak go wydłużę, to ma metr wysokości, także całkiem fajny. No i stoi sobie tutaj w rogu. Na razie nikomu nie wadzi, tam też będzie nasza pewnie choineczka, także nie wiem, sobie jakoś tam razem będą użytkować ten kąt. Tylko przydałoby się jeszcze te ściany pomalować i byłoby idealnie.
Obok mnie to jest taka większa wioska, bo jest tutaj apteka, sklepy są, kościół, jakaś tam chyba przedszkole czy szkoła, no po prostu taka większa miejscowość. Moja mama potrzebowała tutaj przyjechać do apteki, a ja myślałam, że wyjdę do sklepu, zabrałam dzieciaki oczywiście, bo no, nie wychodzę nigdzie bez nich, ale zasnęła mi Wiktoria, Alanek też, ale z tego to akurat się cieszę, że Alanek zasnął, bo coś właśnie tak zaczął mi też marudzić. Brakuje mu chyba zdecydowanie świeżego powietrza, bo ostatnio właśnie nie wychodziłam na dwór przez te moje zatkane zatoki, także fajnie sobie teraz zasnął. Trochę złapał tego świeżego powietrza, zanim go wpakowałam do auta, no ale że zasnęła Wiktoria, także raczej nigdzie nie wyjdę, bo nie będę miała jak się z nią zabrać, także czekam na mamę. Jest w aptece, ona pewnie będzie też chciała do jakiegoś sklepu pójść, także nawet jak pójdzie do tego sklepu, to ja poczekam tutaj na nią w aucie, no i wrócę do domu, ale zawsze to coś lepiej, że chociaż gdzieś w ogóle wyszłam z domu, wyszłam na świeże powietrze. Tak się zastanawiam, czy nie wyjść też na jakiś spacer. No właśnie tak trochę męczą mnie te zatoki i nie chciałabym tego jakoś bardziej przeziębić, ale widzę, że dzieciaki tego zdecydowanie potrzebują, także może się też wybiorę na jakiś spacer. Nie mam śpiworka do gondoli dla Alanka, bo myślałam, że będzie dobry ten po Wiktorii, ale chyba jest jednak za duży. Nie wiem, ile on ma centymetrów, nie mierzyłam go i nie wkładałam jeszcze nawet do środka, ale znieśliśmy go ze strychu i wygląda na oko na taki za duży, więc no nie wiem, czy się nada, bo byłam już nastawiona, że a dobra, będzie ten po Wiktorii i ona go miała w spacerówce, nie miała go w gondoli, miała w spacerówce, ale myślałam, że jakoś go upchnę, także no jeszcze to sprawdzę, może akurat się nada, a jak nie, to muszę jak najszybciej jakiś zamówić, bo jest już naprawdę zimno. Wróciłam właśnie do domu, zrobiłam sobie kawkę w też takim świątecznym kubku, dałam sobie trochę cukru, chociaż już miałam nie słodzić, ale ciężko mi jest jakoś odejść od tego cukru. Udało nam się jakoś zrobić te zakupy. Chciałam początkowo Wiktorię wziąć na ręce i wejść jeszcze z nią do sklepu na chwilę, tak żeby sobie mogła się zdrzemnąć, ale wstała, także ogarnęliśmy sobie jeszcze tam jakieś małe zakupy. No i koniecznie kawa. Chciałoby się rzec nawet, że to jest chwila dla mnie, ale Wiktoria już mnie woła. To nie będzie zdecydowanie chwila dla mnie, ale chociaż jest kawa. Kubek uroczy, tutaj ma taką fajną rączkę, też ozdobioną, to jest jakby taki misiu z szalikiem. Kupiłam go niedawno w Pepco, był jeden, jedyny, ostatni, dlatego bez zastanowienia od razu go wzięłam. Będzie się miło piło. Fajne te uszka są nawet tutaj na tym kubku, także nie wiem, czy ktoś teraz pije kawę oglądając mnie, ale jeśli tak, no to zdrówko. Dzień dobry! Dzień dobry! Cześć! Kawka będzie w towarzystwie tego małego pana. Tak! Dzień dobry! Jest godzina 18 i ja tutaj ugrzęzłam. To znaczy dosyć szybko i sprawnie mi to idzie. Wyprasowałam już jedną całą taką pełną miskę prania dzieciaków. Została mi jeszcze druga. Uzbierały się tutaj dwa takie porządne prania, także chcę to szybko ogarnąć, żeby mi to nie zalegało, bo być może jutro znowu będę coś prała, w sensie dzieciaków pranie, także znowu będzie prasowanie, więc jak już tutaj siadłam, to chciałabym to wszystko wyprasować. Zobaczymy jeszcze, ile pośpi Alanek, bo akurat właśnie śpi. Paweł poszedł już chyba wykąpać Wiktorię, także jak jeszcze mi się uda, to uporam się z tym i będę zadowolona. A dodam jeszcze, że Wiktoria dzielnie mi pomagała i wszystkie rzeczy, które uprasowałam, składałam i dawałam jej, żeby odkładała gdzieś właśnie tam na stół albo na łóżko i robiła takie kubki z tego po prostu, tam gdzie są spodenki, tam gdzie są bluzy i pięknie wszystko robiła. I po jakiejś takiej no dłuższej chwili, bo naprawdę czekała na te każde wyprasowane ubranko i po jakiejś takiej dłuższej chwili odwracam się, ona tak po cichutku się stąd zmyła, że chyba naprawdę jej się znudziło i poszła się bawić do siebie do pokoju. No tak, ale już przyszedł taki czas, że mogła już się wykąpać, także Paweł ją zabrał, ale tak mnie to rozśmieszyło, bo tak pięknie mi pomagała, tak chętnie cały czas czekała na każde ubranko, wystawiała rączki, układała, naprawdę już taka mała pomocnica, ale chyba jej się znudziło i chwila, moment się zmyła. Mamy już kolejny dzień, bierzemy się za montowanie tego vloga, w zasadzie kończę już montować tego vloga, Wikusiu. Wam bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, widzimy się w kolejnych filmach, pa!